Na kogo masz jakieś najmocniejsze materiały?
No wszystkich.
Ale na kogo masz najmocniejsze?
Na chłopaków swoich.
Oni wiedzą o skarpecie? Czy nie?
Pewnie będą wiedzieć. Jak im powiesz.
Ci nie wiedzą?
Nie. Na nich mam najmocniejsze. Na Dubiela w sumie.
Tak? Co masz na Dubiela?
Ale na chłopaków z Fame i to jest taka kurwa ta, że to masakra, nie?
W sensie co jakieś?
No takie coś, że gdyby wyszło, to jest masakra.
Ale pandorowe czy nie?
No takie pokazanie firmy, że masakra, nie?
A oni wiedzą, że masz.
Podejrzewam, że wiedzą.
Bo właśnie chyba coś takiego było, że oni się bali, że ty coś masz.
Wiedzą chyba, wiesz? Chyba wiedzą. Ale to jest kurwa...
Wy tam się wszyscy nagrywacie pewnie w tym fejmie. Ale podejrzewam, że Wojtek nie. <laughs> Bo Wojtek to jest...
Wojtek nie, ale ogólnie wszystko mnie, to wszystko mnie nauczyło tego, że kurwa tu trzeba mieć teczki, nie? Bo czasami jednym tym wysłaniem jednego zwiastunu, nie? Tylko jednego fragmentu możesz komuś całkowicie odmienić ruchy, nie? Zmienić wektor jego planów, nie?
Przełączasz na głośno mówiący, to staraj się to robić trochę bardziej subtelnie.
Cały czas jestem na głośno mówiącym.
Okej.
Nagrywam wszystkie rozmowy, Sylwek. Ja całe poprzednie rozmowy.
Okej, czyli poczekajcie, czyli Rafał też nie chciał, to dlaczego mi dzisiaj gadał, że nie, no Sylwek ja chcę, luz, wrzucimy.
Sylwek, Rafał tak mówił tobie?
Tak. Mam ci to kurwa odtworzyć, wam trzeba wszystko odtwarzać, wy nie potraficie nie kłamać na przestrzeni jednej godziny.
Możemy zrobić kalkulację? Możemy.